Zrobienia?
To ty nie wiesz?
<laughs> Jestem zdziwiony. Jestem wysoce zaskoczony.
Świnior, a może byś zabrał medyka?
A po co? Po co? Przecież ty jesteś taki twardy zawodnik.
Tak.
On nie może any further latać, bo jak lata further, to spada.
Wii!
Wszystkie ciała robimy?
Ba. Więcej szmalu.
A, mamy tego bota, ja tak mówię, kto to za mnie biega.
John Wick.
John Wick. Ten z DLC, którego kupujesz łysemu.
Dobrze, dobrze, zobaczymy.
No halo, a mi tylko przeciął.
<laughs> No tak, no tak, oczywiście, że tak, ale jeszcze zobaczymy, kto będzie kupował więcej DLC.
Od razu mówię, że wszelkiego rodzaju zakłady związane ze mną w momencie, w którym któreś z was będzie próbował oszukać, uznam za przegrany tej osoby, która oszukuje.
Jeszcze zobaczymy.
Także nie ma pisania do mnie świnior, świnior, świnior nie przychodź.
Ale jakie oszukiwanie? Co ty?
Albo świnior wróć.
No świnior wróć.
Aha.
Wtedy osoba przegrana kupuje obu osobom.
Nie no, halo, halo.
No.
Halo, halo, tak to się nie bawimy.
No, to ja tylko uprzedzam.
Fair play, peaches.
<laughs> Peaches, no. Brzoskwinki fair play. Proszę grać.
Zabijcie tego tej brzoskwinki. Bobaski.
Rzucam kiwi.
<laughs>
Co? Co łysy powiedziałeś?
No, o włos, że rzuca kiwi.
Rzucam kiwi.
<laughs> Rzucam.
Kiwi, kiwi, kiwi.
Tak. Człowiek człowiekowi dzikiem, a kiwi, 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 tak? To jest teaser chyba.
Tak.
No, to teaser jest. Heh. Śmiechłem.
Te ruskie zupełnie inaczej wyglądają.
No. Jak to ruskie. <laughs>
Jak to ruskie. 10 sekund.
No co tak długo? Olga, weź no tam tapaj szybciej na tą klawiaturkę.
Nie. Nie mogę tu wskoczyć na to kółeczko. O, jestem. Wii! Mam najlepszy widok.
Dobra.
Ja mam lepszy.
Nie. Ej, ale coś mnie bije z dołu, także może... Nara?
Grawitacja.
<laughs> Ej, bo ja chcę zobaczyć wybuch stąd, a mnie obijają mocno. O, to zobaczyłam.
Dobra, ja zajmę miejsce w pierwszym rzędzie.
No, co za świnior.
Ło! Nie wiem, czy wiecie, ale ktoś jeszcze też padł.
Kto?
Buldożer.
Nie, buldożer stoi.
Stoi, no.
No przez chwilę wstał.
Oj, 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 wypadł.
Gdzie jest bomba? O, w środku.
No.
Na górze.
Lel. Pierwszy raz mi się zdarza, żeby gościu trafił.
Au.
Nie, już kiedyś mieliśmy tak.
Mam laga. Dobra, już nie.
Też miałem ścinę.
W mózgu.
W twoim.
A ja tu rozłożę ammo.
Muszę przyznać, że dość ciekawie wrzucił tą bombę.
Jebnął tu jebnął, na chuj drążysz tam.
Nie, spoko. Grunt, że działa.
Tak.
Najpierw zarąbali, kurde, z Murky Station bomba, a potem zrzucili w Rosji, no.
Ui.
Ej, to właściwie wychodzę z założenia, że trzeba było wziąć nie tą bombę, tylko z Murky Station już trzeba było wziąć z tego, z magazynu tą bombę, co żeśmy brali dla Vlada.
No to wiesz.
Atomówkę.
Latis mat. I nie wiadomo, co z tą bombą się stało.
No.
Vlad jest nieobliczalny także.
Ellirth, chodź na chwilę.
No.
Czy te tarcze mają otwór?
Nie.
No właśnie.
Bo to są ruskie tarcze.
Kurwa. Dziwne.
Oni dopiero sobie wybiją otwór, jak będą potrzebować.
Au!
Au. W połowie jesteśmy ładowania bomby.
Jak miło.
Ellirth?
No. O. Oj.
Uuu.
Uwaga. Srut.
Pa, jeb.
O, bulldog.
I się wszystko otwarło. Ja tu wchodzę lepiej jak specnaz, kurde.
Oj.
Mam ciało.
Chyba znalazłem tego. Głównego medyka. Okej. Daję rękę. Gościu pożyczył nam pomocną dłoń.
<laughs>
Okej. Jest światło.
Okej, wszystko działa, wszystko jest okej.
Światło, nosisz je w sobie. O, gościu, stój. Stój!
O! Dzień dobry.
O kuźwa, ej, tu jest wieżyczka na środku. Łysy.
Gdzie?
No już idę, czekaj, odpalę skaner.
O ja pierdzielę.
Czuję się zdziwiony. Dobra, poskładała się. Okej.
Ellirth.
Słucham cię.
Kogoś z kapci wyrwało.
Pewnie jego. Może chciał zmienić na pampuszki, a tu coś nie pykło. No widzę, że kolejkujesz tutaj. Ej, prąd wyłączyli.
No.
No.
Zdajecie sobie z tego sprawę, mam nadzieję.
Tak.
No to włączcie test subject. Zastanawiam się, czemu w Rosji są amerykańscy medycy. Jakaś wymiana? Coś na Erasmus?
Tak.
<laughs> O, mam kartę.
Po co ci?
Do drzwi.
Otwórz drzwi tam, które drillowałem.
No wiem.
<laughs> Bo lubię.
Tylko nie bierz tego, nie bierz serwera.
A dlaczego?
Bo chcemy wszystkie ciała zrobić.
Bo będziemy skanować właśnie. Bo jest achievement za to, prawda, łysy?
A.
Na overkillu.
Prawda?
To ja nie wiedziałam.
No, a my wiedzieliśmy, dlatego nie bierz. Na pomoszcz! Nie ma, kurde, pomoszczy.
A ile jest tych ciał?
Dużo.
4?
9?
Tam jesteś 9.
Moje marzenia się spełniają, zawsze chciałem być liczbą.
Nie może być 9, bo nie ma już żadnych ciał do zabrania.
A jednak chodzi i liczy.
Ale jest achievement inny.
No.
Zrobienie tego na overkillu, każdy w ruskiej czapce i ze złotym kałachem.
Ej, ale czy to nie jest... Czy to tam nie ma ograniczenia jeszcze czasowego, jeżeli chodzi o skanowanie tych ciał?
Nie wiem.
Trudno by było, żeby było ograniczenie czasowe.
Mi się wydaje, że tam jest... No, mi się wydaje, że trzeba to ukończyć poniżej 20 minut. Chociaż nie jestem pewna.
No nie wiem. O kurde, to jest bulldog. Kurde, zdziwiłem się, <laughs> szczerze powiedziawszy. Poniżej 20 minut, no to po prostu trzeba pilnować tego
Prądu.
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 Włażo.
You're the elephant in the room. Ale walnął fixa, kurde.
Ammo przy skanerze.
A spoko. Ja tu walczę z gnojami, kurde, przy wejściu, więc.
O, bulldog.
O, coś zrobiłem, jakieś zadanko.
Rozłóż ammo, Ellirth.
Nie mam ammo.
Ten, medyka.
No gdzieś tam stoi już chyba. Czy wykorzystałeś?
Jeden rozłożyłeś na dole, przy bombie.
Nie, ja przy bombie nic nie rozkładałem.
Nie rozkładałeś obok mojego ammo przy bombie?
A może. You the elephant in the room. Dobra, tu wam stawiam. Ale czemu ja bym miał tam postawić ten?
No, nie wiem, no ale położyłeś, także. Ej, tu jest bulldog i kloaker.
No to jak się bronisz przed klakerem?
Bronią się przed bulldogiem.
No i kloaker cię dopadł. O Jezus Maria.
Oj, oj.
Dzieci drogie.
No bo poleźliście nie wiadomo gdzie, jak tutaj ich tylu było.
Rany boskie. Jestem kioskiem.
Tu jest bulldog.
Bulldog za nami.
Za mną, przede mną, po bokach. Jezus Maria.
Jeszcze mnie dealer trzepie.
Oj, zabiłem cywila. Przykro mi. No, w sumie nie jest mi przykro, no ale... Poleźliście nie wiadomo gdzie. No ja nie polazłem nie wiadomo gdzie, tylko polazłem bronić korytarza na górze, a wy, że nie umiecie pod ziemią, kurde, cicho siedzieć jak mysz pod kościelną miotłą, no to kurde.
Siedź cicho, mając RPG i minigana.
No to ciche akcje są. To jest taktyczny sprzęt na ciche taktyczne akcje. Co ich tam tak dużo, kurde. Wyprzedaż w Lidlu! Łeee. Uj, uj, uj.
No i jak się broniłeś, Eliro?
Nie broniłem się. Poszedłem ratować twój żałosny tyłek.
Nieskutecznie. Tak. No chyba nie.
Ale że co, że ratować twój tyłek, czy że tej teaser?
Nie, dealer.
Bulldog na górze.
Słyszę.
Dobra, się złożył jak... Jak ten gościu, co tu teraz biegł. Haha.
Kolejny bulldog.
Ale nie wiem gdzie.
Olga, odejdź.
Biegnę za gościem, kurde, trzaskam go kataną po tyłku. Kurde.
Już ostatni wrzucony?
Tak.
Spróbuję wziąć to ammo z góry.
Już przeskanował ostatniego?
All the data.
Nie. Pstryknie ktoś prąd?
No ja poszedłem na górę wziąć ten
Dobra, idę.
ammo i apteczkę. Nie chciałem wam z dołu wybierać. Dobra, ale już do was wracam.
Dobra, zrobiło. Można iść po serwer.
Idę.
Na pewno?
Ja już mam.
Bo jeszcze można ten brać, coś wrzucać.
Czekaj.
Na pewno nie ma już zwłok więcej?
No ja nigdzie nie widziałam.
Trzeba poszukać. Bo chyba na obiekcie żadnego nie będzie już. Wyżej.
No nie, na górze już nie. A oni zatrzymali skan, ej.
Nie.
No ale ja uruchamiałam. Oni teraz zatrzymali ci z góry.
No teraz.
Ale jak łysy włączył prąd, to ja uruchomiłam.
Ale co on skanuje?
Tak.
Nic nie skanuje właśnie z tego.
No nic nie skanuje.
Dobra, niech skanuje.
Bug.
Właśnie ciężko stwierdzić, czy jest jakieś coś, jest jeszcze coś na tym, czy nie ma.
Nie no, już pokazuje, żeby brać serwer, ale cholera wie.
Tak.
No dobra, no to jak na obiekcie nie ma już więcej ciał, to brać co jest i spadamy.
Wiesz, łysy.
Dobra, łysy, idę za tobą.
O, buldożer. Au.
Coś stało.
No, uderzyliście RPG-iem.
Przepraszam, w sumie nie.
Jeszcze tyle kurna takich skrzyni, a nic nie można otworzyć.
No, też próbowałem. O.
To jest smutne.
Jeszcze w chust lutum by mogło być tak naprawdę.
No.
Czy ja tutaj ten rzeką przebiegnę?
Au.
Tak.
Nie chciałbym się kurde złożyć. Au. A niestety, no to się zanosi. Dobra, musimy się kurde resetnąć ten bombardowanie medyka. Dobra, złożył się. Mi się ammo kończysz, kurde, niedobrze. Not good, not good at all.
Dobra, ale 10 milionów jest.
Jakiegoś side joba zrobiłem.
Pewnie 35 z male zabiłeś.
O, możliwe. Nie, offshore account mi pokazuje 8 milionów plus 2 spending.
No tak, ale ogólnie było 10 payoutów.
Aha.
Niecałe 10.
To ładnie. Ciekawe jak tam z expem. Już jest nieźle. U.
Ładny exp.
No, expik ładny.
O, fuck. Milion.
Ponad milion, bardzo ładnie. Cieszę się. Świnior jest zadowolony, świnior jest zadowolony.
A jak level lecę?
No, szalejo. Levele szalejo.
A ja wracam do starej metody środka.
No dobra. <laughs> Stara metoda. O, proszę bardzo, brązowy. <laughs>
Czyżbyś się zesrał?
Ale na moich brązowych spodniach tego nie widać. Dlatego walczyliście jak dziki.